I never made it.
Czekamy na Mikołaja!
Słyszycie to?
No.
Dobry, ho, ho, ho.
Nie?
Ho, ho, ho.
Dzień dobry.
Dziękujemy, wesołych świąt. Proszę, Mikołaju, siadaj.
Cześć dziewczyny.
Cześć! Cześć!
Ale ładnie poubierane jesteście, ja cię.
Dziękujemy.
Wiedzieliście, że będę? Wiedzieliście, nie? Bo dzisiaj wasz dzień. Tak? Co tam u was słychać?
Dobrze, dobrze.
Dobrze. A jak w przedszkolu?
Dobrze.
Dobrze?
Daj pierwsza. Dobrze. Za oknami mroźny wiatr. Śniegiem jest pokryty świat. Piszę liść cieniutkim druczkiem i położę pod poduszkę klocków Lego. Niech by odrabiał mi zadania. Czy mi...
Brawo.
Teraz ty?
Teraz ty?
Mam z tobą?
Zawstydziłam się.
Mam z tobą? Mikołaj.
Mikołaju.
Patrzcie na kolano. Czekajcie, ktoś weźmie sobie. Proszę bardzo. To piękne słuchanie piosenki. A jak tam angielski idzie?
Dobrze.
Wiem, że idzie dobrze. To co? Śpiewamy?
No to chyba prezenty nie...
No. To dobra, to może w przyszłym roku. Proszę, szukałem prezentu dla ciebie? Tak? Proszę bardzo.